Cześć, witam Was na Wydziale Farmaceutycznym Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Z racji tego, że drzwi otwarte musiały zostać przeniesione online, postanowiliśmy zaprosić Was na wirtualną wycieczkę po wydziale. Chodźcie za mną. Znajdujemy się w holu głównego budynku na Wydziale Farmaceutycznym. Budynek jest widoczny od strony ulicy. Budynek ma dwa piętra. Wyżej znajdują się sale wykładowe oraz katedry dydaktyczne. Do dyspozycji studentów mamy szatnię, którą na co dzień zajmuje się pani Krysia. No i oczywiście w normalne dni jest tu mnóstwo studentów. Na parterze budynku znajduje się Kardamon, czyli nasza wydziałowa kawiarenka. Możecie tu kupić ciepłe napoje, kanapki, generalnie wszystko, na co macie ochotę w czasie lunchu. Są tutaj również stoliki, na których można odrabiać zadania bądź uczyć się na kolokwium. W tej części budynku znajduje się dziekanat oraz dział rekrutacji. Tutaj znajduje się wejście dla dziekanatu. Dziekanat jest czynny dla studentów o konkretnych godzinach, ale panie z dziekanatu zawsze czekają, aby nam pomóc. Pamiętajcie, że jak będziecie składać dokumenty na Wydział Farmaceutyczny, to komisja rekrutacyjna znajduje się o tam. Będą tam czekać na Was przedstawiciele uczelni, aby przyjąć Was na uczelnię. Znajdujemy się na pierwszym piętrze budynku, tam widzieliście sale wykładowe, a dalej jest czytelnia. Biblioteka główna znajduje się na klinikach, ale oczywiście mamy swoją filię, w której możecie bez problemu uczyć się, skorzystać z komputera. Na wydziale w różnych miejscach porozstawiane są także pufy, z których możecie skorzystać podczas przerwy między zajęciami. Jest również Wi-Fi dostępne dla każdego studenta.
Obecnie znajdujemy się w budynku B Wydziału Farmaceutycznego. Znajduje się on za budynkiem A, ma 5 pięter i znajdują się tutaj głównie sale seminaryjne oraz laboratoria, na których odbywają się ćwiczenia praktyczne. Teraz znajdujemy się w katedrze chemii nieorganicznej i zaraz pokażę Wam laboratorium, w którym będziecie mieli zajęcia na pierwszym roku.
Katedra i Zakład Chemii Nieorganicznej mieści się na czwartym piętrze budynku B przy ulicy Borowskiej 211a. Jeśli zdecydujecie się na studiowanie analityki medycznej, będą odbywały się w nich laboratoria z przedmiotu chemia ogólna i nieorganiczna. Sale laboratoryjne są bardzo nowoczesne, wyposażone w nowe szkło oraz dygestoria. Choć przedmiot ten nie należy do najłatwiejszych, to nie ma powodu do zmartwień, gdyż zawsze możecie liczyć na pomoc waszych ćwiczeniowców.
Jesteśmy teraz na katedrze analityki medycznej. W czasie studiów spędzimy tutaj dużo czasu, ponieważ tutaj właśnie przeprowadzane są zajęcia z kursów chemii klinicznej, który jest jednym z kierunków praktycznych na naszych studiach. Nasi wykładowcy oprócz zajęć dydaktycznych przeprowadzają również badania naukowe. Pokażemy Wam teraz, jak wyglądają sale ćwiczeniowe oraz laboratoria badawcze.
Katedra Analityki Medycznej jest miejscem, gdzie spędzicie najwięcej czasu podczas swych studiów. Laboratoria chemii klinicznej, jednego z najbardziej istotnych przedmiotów w ciągu 5 lat studiów, znajdują się na drugim piętrze budynku B. Na wyposażenie sali składają się indywidualne stanowiska pracy, fotometry Apple, mikroskopy oraz wiele innych przydatnych urządzeń. Każdy student ma do dyspozycji pipety automatyczne, kuwetki oraz zestawy do oznaczenia białka i innych parametrów.
Mamy nadzieję, że podobała Wam się ta wirtualna wycieczka po naszym wydziale. Tak naprawdę pokazaliśmy tutaj tylko część tego, co możecie spotkać i doświadczyć osobiście. Także zapraszamy na nasz wydział. Ola po mojej lewej opisywała budynek B, natomiast Julia po mojej prawej pokazywała Wam budynek A, a ja zajmowałem się kamerą.
Mamy nadzieję, że zachęciliśmy Was do studiowania analityki medycznej, no i do zobaczenia w październiku na wydziale.
Pa, do zobaczenia!
Pa!